Witam, z tej strony Czerwony Pingwin, a my jesteśmy w lokalu, który już tutaj trwa pół roku. Nazywa się Halong, nie wiem, czy to dobrze wypowiedziałem. Przede mną 5 sajgonek z makaronem smażonym, plus surówka, widzę białą kapustę. No i oczywiście ostre sosy, chociaż tu też jakiś mam ostry sos, ale no wydaje mi się, że nie będzie ostry. No to co? Spróbujemy sajgonki. Tak wygląda. Trochę mi to zeszło. Spróbujemy jedną, jest 5 sztuk, makaron, dwa sosy. Gorące jeszcze. Przed chwilą to jeszcze parowało, tak a propos. Ale dobra, smakują mi. Dobra, bo nie będziemy się znęcać. Makaron jak spaghetti bardziej. Nałożę sobie na wina. W ogóle koszt tych sajgonek to jakieś 19 zł. Przed chwilą kupowałem i nawet ceny nie zapamiętałem. No jak będzie gorąco, to kapusta akurat jest zimna. Dobra. O, to może by tą sajgonkę. Uuu, zaraz byłbym czysty. Wiem, jakby się to skończyło. Dobra. Ostry sos. No ale to nie będzie ostre. Na stole obok mnie jest sriracha. Tam stoi. Ale nie, mamy ze sobą sos, tak. Sos od Leszka z Ostrożnie Ostro. Santa Muerte. O, jeszcze skład pokażę. Przeczytam, zaraz pokażę. Z tego co widzę, miesiąc się zgadza. A więc tak, skład. Carolina Reaper 50%, habanero 10%, brzoskwinia, ananas, śliwka suszona, oliwki zielone, prażona cebula. No trochę już go mam. Trochę już go mam. Leszek się ucieszy pewnie, że w końcu go nagrałem. O. <laughs> Już czuję super hoty. I <laughs> chyba bardziej niż zwykle zaatakowały. Leszek tak a propos stara się używać świeżych papryk. Ciekawe, czy jakoś go wydozuję. Muszę jakoś O, teraz będzie coś leciał. Dobra. Dobra. Jeszcze raz, Saigonka. Tutaj jest trochę zawiesiny. Dobra. Zobaczymy. Chociaż... No, czuć super hoty. Jeszcze raz to powiem, ale naprawdę, jak już go powąchałem za pierwszym razem, to mnie zaatakowało. Chyba pierwszy raz tak bardziej po super hotach. No i teraz... No, ładnie się dozuje. Czuć już ostrość od Caroliny Reaper, ale pierwszy to chyba, no niestety, ocet się pojawia. Chociaż kurczę, tutaj taka jest octowość, a jego nie ma w składzie, chyba że tak naprawdę papryki tak czuć. No jeszcze go tutaj. <clears throat> No ostrość jest od tego sosu. Jeszcze sobie kapniemy. Ale w smaku nie mogę powiedzieć, że wyczuwam ananasa. Takie składniki zawsze gdzieś giną. Śliwka suszona. Nie wiem, no troszeczkę bardziej ten ocet czułem. Chociaż też nie zabija tych sajgonek. Mógłbym dalej dolewać. Ale czuję momentalnie, że się robi cieplej. Właśnie, kurczę. Sajgonki będę, ale co z tym makaronem? A to chociaż trochę. No, dobra, to wymieszamy. Jemy. Tu już ta ostrość tak nie atakuje w tym makaronie. Teraz poprawka dla smaku. Czuć ostrość na ustach. 60% Caroliny Reaper? Nie, 50%. Jest ostry. Na szczęście nie jest jakiś taki cierpki. Na szczęście nie czuć tego posmaku. Nie wiem, co teraz z nim dalej zrobić. Nie. Na surówkę? A, to będzie na zimno.
Teraz jakąś gorzkość poczułem. To jeszcze kropelka. W smaku dobry, nie jest cierpki. Najpierw trochę taką octowość czułem, nie wiem czemu. <clears throat> Nawet bardziej niż te papryki. Teraz ostrość się już robi na ustach. A my przejdziemy do następnego sosu, <clears throat> który jest mocniejszy. Lubisz ostre? Lubię ostre. <sighs> Czuję delikatnie, że mi się mokro robi na nosie. I tak trochę, no ta ostrość teraz się pojawia. Skład: Carolina Reaper 70%, habanero 5%, brzoskwinia, ananas, śliwka, suszona gruszka. No ciekawe, o ile będzie dużo mocniejszy. Nie wiem, czy by tak odczekać, czy po prostu jedziemy dalej. Też, o, ten na pewno się będzie lepiej dozował. Tylko nie wiem, czy go otworzę. Najpierw chyba tak trzeba zrobić. No. O, łyżki stołowej nie było. Ale może polecę po kolei te sosy, a łyżkę za chwilę. Bo jak walnę łyżkę stołową najpierw tamtego, to chciałbym jeszcze tego później poczuć. Normalnie. No, w zapachu bardzo podobny do tamtego, chociaż już w tym momencie nie atakuje, na szczęście. No to co? Kolejna sajgonka. Z makaronem? Dobra, chyba nic mi się... No. Ślina mi się generuje teraz. No, teraz tak delikatnie. Dobra, zobaczymy. Kurczę. W tym więcej czuję takiej świeżości i tego octu. Przynajmniej co nie czuję co wcześniej, nie? Nie wiem, przyjemniejszy jest, ciekawszy moim zdaniem. <clears throat> Albo może dlatego, że już jestem trochę rozgrzany, to już tego nie czuję tak mocno. No.
Taki dużo chłodniejszy się wydaje ten. Nie wiem czemu. Chociaż tak naprawdę sajgonki dalej są ciepłe. Tamten sos zrobi mi pewnie dobry podkład. O, teraz kapło tak z dwa razy. No zrobimy tak. Kurczę, o dziwo, tu jest więcej Karoliny i ten niby mocniejszy sos taki przyjemniejszy, jest świeższy i fajniejszy. A ja zrobię coś takiego, że no, łyżka jest, żeby to nie nalało się. Coś takiego. No co, nie będę walił łychy stołowej, bo tu mam pełno makaronu. Przynajmniej tak wejdzie. Tutaj. <clears throat> Poczekam chwilę. Drugi też nałożę. <clears throat> Ten się fajnie leje. Widać drobinki papryk. Mi się już odbija. Tak to widać. No to co? Wymieszamy surówkę z makaronem i z sajgonkami jakoś. Nie będzie to chyba wyglądać apetycznie. Dobra, dokończymy. Kurczę, ten drugi jest na pewno dużo słodszy niż ten pierwszy. To jakoś wymieszam. Bogatszy smak w tym drugim mi się wydaje, że jest. Ale tylko może dlatego, że więcej jest samej Caroliny Reaper niż habanero, którego wcześniej jest 10%. <clears throat> A tu jest więcej Caroliny Reaper. Czuję, jak temperatura sajgonki podbija ostrość w ustach. Jest jeszcze ciepła dość. No przy tej sajgonce się bardziej ta ostrość uaktywnia.
<clears throat> No, <clears throat> coś tam się dzieje. I jeszcze tą zawiesinkę trzeba zjeść. Ostrość na języku się robi coraz większa, na ustach. Tak się zastanawiam, czy ta porcja jest duża w tej cenie? Myślę, że chyba tak. Najlepsza sajgoneczka na koniec. Czuję to na podniebieniu, tą ostrość. Wystarczy, że biorę ciepłą sajgonkę i czuję bardziej ostrość w ustach. Czuć cynamon w tym sosie, ale ostrości chyba żadnej nie ma. Ale ten już lekko wchodzi na żołądek. Się nie obyło bez otarcia nosa. Lokal bardzo fajny, sosy też. Z Leszkiem będę miał okazję się spotkać, ale to nie wpływa na opis sosu, bo jest dość mocny, przyjemny i nie jest aż tak cierpki. No ten pierwszy był bardziej takim, się wydawał, octowy i to mogę powiedzieć od razu, a potem już ta octowość w ogóle gdzieś tam zniknęła. Już była przykryta ostrością i smakiem dania, więc ja jestem zadowolony, chociaż czuję, że te dwa sosy schodzą coraz bardziej niżej. Myślę, że nie jest źle. No mam nadzieję, że nie będę czuł tych sosów po kilku godzinach, czy tam, o, mokro się robi. Więc jakby się coś zmieniło po tych sosach, a znam takie sosy, które jesz tutaj i nic ci nie jest, a potem jest Meksyk, to dam znać, jakiś napis się pojawi. Dzięki za suba, za to, że mnie oglądacie. Widzimy się następnym razem i na pewno spotkamy się w Krakowie. Dzięki za łapki i komentarze. Na razie.